Marcin, jeszcze jedna kwestia odnośnie decyzji. Powiedz mi, jak zareagowała Marta na to wszystko, na ten taki, no na hura to wszystko jest, że tak powiem, robione.
Kurczę, wiesz co, myślę, że Marta na pewno, Marta będąc ze mną 15 lat, zaczęła ze mną się spotykać właśnie w momencie, jak ja podpisywałem kontrakt z Federacją KSW, tak? Czyli ona tych walk ze mną też kupę przeżyła, prawda? To też jest dla niej duży stres, no bo jednak to jest, jeżeli kobieta cię kocha, kobiecie na tobie zależy, no to mało która kobieta chce, żeby jej partner po ryju dostawał, tak? Albo później lizał rany i wiesz, i te frustracje. Ja nie jestem typem, który wylewa frustrację przede wszystkim na bliskich, czy wyżywam się w domu. Ale mam inny sposób, który może kogoś wkurwiać. Zamykam się w sobie. Lubię iść do lasu, lubię zamknąć się na sali, nie gadać. Takim być, kurwa, człowiekiem widmo. Co też ktoś może odebrać, że coś jest źle i to wkurwia, tak?